Witam Państwa w kolejnym laboratorium z przedmiotu projektowanie i programowanie obiektowe 2. Jest to laboratorium szóste. Będzie ono poświęcone testom jednostkowym. Natomiast zaczniemy od krótkiego wprowadzenia, czym w ogóle są testy automatyczne. Proszę zwrócić uwagę, wszystko wrzuciłem do materiału opisującego laboratorium numer 6, ale popatrzmy króciutko, co to są testy automatyczne. Proszę zwrócić uwagę, to jest jakiś kod programu, którego zadaniem jest przetestowanie naszego kodu. Często jest tak, że my, pisząc aplikację, sami uruchamiamy aplikację i wprowadzamy do niej określone dane czy parametry i sprawdzamy, czy aplikacja zwraca prawidłowy wynik. To jest oczywiście testowanie ręczne. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że przy dużych projektach testowanie ręczne byłoby bardzo czasochłonne, stąd pytanie, czy lepsze są testy ręczne? No niekoniecznie, z tego względu, że jeżeli testujemy aplikację dla trzech różnych parametrów, musimy aplikację uruchomić, wprowadzić te parametry, sprawdzić, jaki daje wynik. No i ponownie uruchomić aplikację, wprowadzić kolejny parametr, sprawdzić wynik. I teraz jeżeli dokonamy jakichś zmian w kodzie, no to za każdym razem będziemy musieli uruchamiać aplikację i trzy razy ją testować. I znowu kolejna zmiana, na przykład jakaś refaktoryzacja kodu, takie pojęcie tutaj się trafia. I znowu musimy testować aplikację ponownie. Czy da się to zautomatyzować? Oczywiście się da, natomiast tutaj, by the way, czym jest właściwie refaktoryzacja kodu? Bardzo często używamy tego pojęcia, natomiast można je wytłumaczyć bardzo, bardzo prosto. A refaktoryzacja kodu ma miejsce wtedy, kiedy zmieniamy strukturę kodu, natomiast nie zmieniamy wyniku albo efektu działania tego kodu. Czyli jeżeli kod dawał prawidłowy wynik, tak, na przykład obliczał silnie i dla dwóch dawał wynik 2, zmieniliśmy jego strukturę, wynik dalej jest prawidłowy, wtedy możemy mówić o refaktoryzacji kodu. Jakie są zalety testów automatycznych? No przede wszystkim są powtarzalne. Jeżeli przygotujemy je raz dla aplikacji, później możemy aplikację w kółko doskonalić, możemy refaktoryzować kod i uruchamiać testy automatyczne celem sprawdzenia, czy przypadkiem czegoś nie popsuliśmy. Stąd szybko możemy reagować na potencjalne błędy czy bugi pojawiające się w naszej aplikacji. Jakie testy automatyczne wyróżniamy? Czyli te najbardziej powszechne unit test, a więc testy jednostkowe.
Zadaniem tych testów jest przetestowanie części aplikacji i co najważniejsze, co różnicuje testy jednostkowe od innych testów, bez jej zewnętrznych zależności, czyli na przykład baz danych, plików, serwisów www itd. Stąd testy jednostkowe piszemy szybko, szybko się je uruchamia. Natomiast oczywiście istnieje potrzeba sprawdzenia aplikacji wraz z jej zewnętrznymi zależnościami, na przykład właśnie bazą danych, stąd wtedy stosujemy testy integracyjne, a więc integration test, pozwalają przetestować aplikację no właśnie wraz z zależnościami zewnętrznymi. Dłuższe są w tworzeniu, to jest oczywiście sprawa jasna. W działaniu też są dłuższe, natomiast dają oczywiście większą pewność co do prawidłowości działania aplikacji niż testy jednostkowe. No i trzecia kategoria to tak zwane testy akceptacyjne, zwane end-to-end tests. I proszę zwrócić uwagę, testują całą aplikację wraz z interfejsem. Są oczywiście najwolniejsze, natomiast dają największą pewność co do poprawności działania aplikacji. I kolejne zagadnienie, o którym powinniśmy powiedzieć, to jest piramida testów. Proszę zwrócić uwagę, ta piramida pokazuje nam ilościowy rozkład testów. No i najwięcej tworzymy testów jednostkowych, jako tych najtańszych pod względem czasu oczywiście tworzenia. Czyli testów jednostkowych tworzymy około 70%, testów integracyjnych około 20% i testów akceptacyjnych około 10%. Oczywiście powstały frameworki do tworzenia testów. Za chwileczkę zobaczymy sobie na przykładzie Visual Studio. Taki framework zawiera bibliotekę oraz tak zwany test runner, czyli moduł do uruchamiania testów. No i przykładowe środowiska to jest na przykład MS Tests, NUnit, XUnit czy popularny Google Test. No i jako że dzisiejszy lab tyczy się testów jednostkowych, proszę zwrócić uwagę, ich rolą jest sprawdzenie logiki aplikacji, czyli wszędzie tam, gdzie stosujemy warunki, wyrażenia, pętle czy inne instrukcje i chcemy sprawdzić, czy działają one poprawnie, bardzo często wtedy wykorzystujemy testy jednostkowe. No i pora na praktyczny przykład. Stworzymy sobie aplikację konsolową, która będzie zawierała klasę Fib. Klasa Fib będzie obliczała kolejne wyrazy ciągu Fibonacciego. No i zerknijmy teraz na Visual Studio. A więc jesteśmy w Visual Studio. Dla uproszczenia naszego laba utworzymy sobie aplikację konsolową .NET Framework. Nadałem nazwę Unit Test i klikamy OK. Kiedy będziemy mieli gotowy szkielet aplikacji, dodamy do niej No, proszę zwrócić uwagę, klikniemy sobie dodaj i dodamy klasę. Będzie to klasa, będzie się nazywała fib i tam umieścimy sobie definicję tej klasy. Stworzę teraz klasę, właściwie wypełnię wnętrze klasy fib, która będzie obsługiwała mój ciąg Fibonacciego i pierwszym składnikiem tej klasy będzie po prostu zwykła składowa n typu int, będzie ona publiczna i będzie ona reprezentowała bieżący wyraz ciągu Fibonacciego. Jeżeli wartość n będzie wynosiła 5, to będzie oznaczało, że obiekt typu fib ma nam zwrócić piąty wyraz ciągu Fibonacciego. No i żeby mógł zwrócić nam odpowiedni wyraz, to potrzebujemy jeszcze metodę, którą nazwiemy sobie zwróć. No i teraz musimy ją odpowiednio oprogramować. No i z budowy ciągu Fibonacciego pamiętamy, że pierwszy i drugi wyraz ciągu Fibonacciego, więc jeżeli n będzie równe 1 lub 2, to nasz obiekt powinien zwrócić wartość 1. Właściwie metoda zwróć powinna zwrócić nam wartość 1. Więc spróbujmy sobie teraz to oprogramować. Więc jeżeli n równa się 1 lub n równa się 2, to proszę zwrócić uwagę, wtedy zwracamy 1. No bo pamiętamy, pierwszy i drugi wyraz ciągu Fibonacciego wynosi 1. W przeciwnym przypadku tutaj trzeci wyraz ciągu Fibonacciego też możemy zwrócić od razu, nie musimy go przeliczać w żaden sposób, więc dodajmy jeszcze jednego ifa, że jeżeli n równa się 3, trzeci wyraz ciągu Fibonacciego, suma dwóch poprzednich, a więc 1 plus 1, czyli zwracamy 2, tak? I cała zabawa z obliczaniem kolejnych wyrazów ciągu Fibonacciego zaczyna się dopiero od czwartego wyrazu ciągu, więc zadeklarujmy sobie nasz bieżący licznik, nazwę go i, a więc jeżeli chodzi nam o czwarty wyraz ciągu Fibonacciego, będziemy musieli go policzyć. No i potrzebujemy dwie zmienne, które będą przechowywały nam tak jakby bieżący oraz poprzedni wyraz ciągu Fibonacciego. Nazwę sobie je odpowiednio n1, podstawię 1 i n2 podstawie 2. Czyli tutaj przyjąłem taką konwencję, że licząc czwarty wyraz ciągu Fibonacciego, pamiętam trzeci wyraz o wartości 2 i poprzedni, czyli drugi wyraz o wartości 1, bieżący oraz poprzedni. No i oczywiście do wyliczenia kolejnych wyrazów będzie potrzebna pętla. I teraz warunkiem obiegu tej pętli, dopóki mój licznik nie przekroczy wartości n, czyli tej zadeklarowanej, którą żądamy. No i teraz co muszę zrobić? Pod n2 będę musiał podstawić n2 plus n1, natomiast pod n1 poprzednią wartość n2, czyli czwarty wyraz ciągu Fibonacciego to jest suma trzeciego i drugiego, poprzedni i jeszcze poprzedzający. Aby to zrobić prawidłowo, będę potrzebował zmiennej tymczasowej, do której wyrzucę wartość n2, inaczej bym ją nadpisał. No i teraz nowa wartość n2 to jest suma n2 plus wyrazu poprzedzającego, natomiast n1 to jest stara wartość n2, ale zaraz ona jest wyrzucona do zmiennej temp. Muszę pamiętać jeszcze o dwóch rzeczach, żeby zwiększyć licznik po każdej zamianie. No i muszę pamiętać, żeby na koniec metoda po wykonaniu się wszystkich instrukcji pętli zwróciła mi odpowiednią wartość, więc popatrzcie, tutaj kończy się klamerka, a więc tutaj muszę umieścić instrukcję return, zwracam n2, tutaj przechowuję bieżący wyraz ciągu Fibonacciego. A więc przechodzimy teraz do modułów testów jednostkowych. Aby dodać taki moduł, klikamy prawym na rozwiązanie, wybieramy sobie dodaj nowy projekt. Z menu po lewej stronie wybieramy test, wybierzemy sobie projekt testów jednostkowych .NET Framework. Moglibyśmy tutaj zmienić jego nazwę, ale zostawiamy już tak, jak jest. Klikniemy OK. Zaczekamy chwileczkę i został dołożony projekt takiego testu jednostkowego. Zwróćcie Państwo uwagę, tutaj mamy namespace, Unit Test Project 1, mamy specjalną klasę o nazwie Unit Test 1, no i jest taki szkielet metody testującej. I teraz przejdźmy do wypełnienia tego projektu. Pierwsze, co musimy zrobić, to na górze dopiszmy sobie using, abyśmy mogli wykorzystywać obiekty stworzone w rozwiązaniu unit test. I teraz tak, w metodologii testów jednostkowych działamy w ten sposób, że po pierwsze metody testujące nazywamy faktycznie w taki sposób, jak one będą działać, czyli nazywamy je w taki sposób, aby było wiadomo, co będą sprawdzać, czyli powiedzmy Fibonacci 8. A więc tak jak wspomniałem, nazwa metody testującej powinna sugerować, cóż ta metoda będzie sprawdzać. No i teraz wypełnijmy jej wnętrze, spróbujmy zrobić wreszcie pierwszy test jednostkowy, a więc tak, potrzebny będzie nam obiekt klasy fib, nie tak, tym razem nazwę go ff1. No i teraz tak, sprawdzimy ósmy wyraz ciągu Fibonacciego. I teraz wykorzystamy specyficzny obiekt assert, który porównamy, czy nasza metoda zwróć wywołana na rzecz obiektu ff1 zwróci prawidłową wartość. Skąd wziąć tą prawidłową wartość? No, na przykład my możemy posłużyć się Wikipedią. Proszę zwrócić uwagę, sprawdzamy ósmy wyraz ciągu Fibonacciego, a więc według Wikipedii ósmy wyraz ciągu Fibonacciego to jest 21. I za chwileczkę sprawdzimy, czy taką wartość zostanie zwrócona. Aby uruchomić test, możemy kliknąć na przykład tutaj test, uruchom wszystkie testy. A mamy błędy. Zawsze tak jest, jak nagrywa się filmiki, to pojawią się błędy. A dobra, przestrzeń nazw niedostępna. A widzicie Państwo, dodałem using unit test, ale zapomniałem o jednej rzeczy. Unit Test Project 1, czyli module, który będzie testował naszą aplikację Unit Test, powinniśmy do odwołania dodać tę aplikację. Czyli klikamy prawym na odwołania, dodaj odwołanie. Po lewej stronie zaznaczamy projekty i proszę zwrócić uwagę, mamy tutaj dostępny unit test, czyli nazwę aplikacji, którą testujemy. Dodajemy. OK, i to powinno załatwić sprawę, a więc uruchomię ponownie wszystkie testy.
No, jednak mamy kolejne błędy. Fib jest niedostępny z powodu poziomu swojego ochrony, a to pewnie oznacza, że klasa Fib nie jest publiczna. Sprawdźmy, oczywiście. Więc jeżeli klasę uczynimy publiczną, tym razem powinno już wszystko zadziałać. No i proszę zwrócić uwagę, a więc jak rozwiniemy sobie tutaj drzewko, rozwiniemy sobie je jeszcze bardziej. A tutaj widzimy nazwę metody testującej Fibonacci 8, a więc test został zaliczony prawidłowo. Dobrze, a więc teraz jaki jest sens pisania testów jednostkowych? Proszę zwrócić uwagę, że sens tworzenia testu jednostkowego jest wtedy, kiedy aplikacja z automatu go oblewa. No, pamiętamy, jak tworzyłem funkcję zwróć klasy Fib, to na pewno nie ująłem tam przypadku zerowego wyrazu ciągu Fibonacciego. No i jeżeli dokonujemy upgrade'u naszej aplikacji, to często robimy w ten sposób, że zaczynamy od napisania testu, który nasza aplikacja obleje. Pamiętajmy, żeby kopiować włącznie z nagłówkiem, czyli będzie to metoda o nazwie Fibonacci od zera. No i zgodnie z tym, co prezentuje nam Wikipedia, proszę zwrócić uwagę, zerowy ciąg Fibonacciego powinien mieć wartość 0. No to zerowy ciąg, oczekiwana wartość to 0. Uruchomimy wszystkie testy. No i dobrze, proszę zwrócić uwagę, po lewej stronie mamy widoczne, że test został oblany. I teraz na czym polega tworzenie aplikacji? No, trzeba teraz dokonać zmian w kodzie w taki sposób, żeby oczywiście ten test wypadł pozytywnie. No i teraz to zrobimy. No tutaj za dużo roboty nie będzie. Wystarczy, że przewidzimy przypadek zerowy, czyli jeżeli n równa się 0, oto my również zwracamy 0. Sprawdźmy, wykonajmy testy ponownie. No i proszę zwrócić uwagę, tym razem testy zostały wykonane pozytywnie, a więc jakby nasza aplikacja zyskała kolejną funkcjonalność. I teraz zwróćcie Państwo uwagę, jeżeli modyfikujemy aplikację, czy dokonujemy refaktoryzacji kodu, zawsze może być tak, że w wyniku jakiegoś błędu któryś z testów wypadnie negatywnie. Teraz proszę zwrócić uwagę, przewaga nad testowaniem automatycznym jest taka, że za każdym razem, kiedy dokonamy zmiany tutaj, tak, uruchamiamy testy i wtedy widzimy, czy wprowadzone przez nas zmiany w kodzie nie spowodowały, że dla jakiejś wartości, w naszym przypadku n, aplikacja zaczęłaby dawać nieprawidłowy wynik. Także stąd duża zaleta stosowania testów jednostkowych. Tak jakby po każdej modyfikacji kodu, gdybyśmy testowali aplikację manualnie, musielibyśmy kilka rzeczy sprawdzać ręcznie. No i tak jak mówiliśmy sobie, testy jednostkowe bardzo często wykorzystujemy do tego, żeby sprawdzić logikę aplikacji. Bardzo często też testujemy ścieżki brzegowe, tak? Czyli jeżeli mamy jakieś przedziały, tak jak tutaj mamy ten nieszczęsny wyraz zerowy, dla którego wcześniej nie zwracaliśmy żadnego wyniku, to proszę zwrócić uwagę, w przypadku dobrej implementacji testów możemy taką rzecz wykryć. Jeśli chodzi o zadanie do wykonania, poproszę Państwa o stworzenie jednej aplikacji o nazwie lab61. Będzie to aplikacja, do której dodacie Państwo klasę o nazwie silnie. Jak się pewnie domyślacie, będzie ona obliczała silnie z danej liczby. Chciałbym, żeby ta klasa zawierała składową n oraz metodę oblicz. Oblicz oczywiście zwraca n silnia. No i do naszej, czy właściwie do Waszej aplikacji dodajcie projekt testów jednostkowych .NET Framework i proszę utworzyć trzy testy jednostkowe dla wartości n 0, 1, 5. No, myślę, że oczekiwane wyniki można sobie policzyć, prawda, i sprawdzić, czy aplikacja działa prawidłowo. Życzę powodzenia i do usłyszenia w następnym labie.